A tam od razu!
Chodźcie z nami!
Brawa.
Nie gramy na dziś,
Super, panie.
A na co gramy?
Słońce masz.
Ruch, ruch!
Brawo, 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 do końca Grzesiu.
Szerzej, szerzej, Marcin, szerzej.
Sasza?
Marcin jest.
Marek?
Wróćcie na paziory, wróćcie!
Plecy!
Nie, nie, stójcie!
Grzesiek! 2,5! Wyżej jak 2,5 minuty.
Brawo!
Chodź ktoś za Bobana. Misiek, może ty do środka przejdź.
Grzesiu, wróć lepiej.
Puść, puść!
Marcin, słońce bramkarz ma.
Jak szósta to mów. Znaczy 5:50 to mów. O tak, dobre odzywa. Plecy! Ze strzałem! Ja to już bym kurwa skończył. <laughs>
Ty byś jeszcze wszedł.
Nie, już bym strzał.
Grzesiu, bliżej, bliżej podaj.
Dawaj, Sobol, musisz! Masz Grześka, jest Grzesiek. Dobre.
Dobra, super.
Cywa do tyłu! Graj!
Graj!
Ile tam?
4,50. Patrz, Misiek!
Grzesiu, ręce!
Zmiana, ustawiaj tam mur. Kurde, no jak ja nie rozgrywamy. Jezu, jaki smród, kurwa. Rzeczywiście tak ciągnął? A kto pociągnął?
Grzesiu.
Brzmi podobny do niego.
Adam na lewo! Adam na lewo zejdź!
Dobra, dobra.
Marcin, przed gościem teraz, przed gościem!
Dobrze.
Brawo.
5:30.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, Boban, że ciebie nie ma kurwa na boisku.
Bliżej jedenastki, Marcin, bliżej jedenastki! Marcin, bliżej!
Cicho bądź! Wiem! Kuba G!
Żyjemy!
Misiek, od bramki!
Za daleko.
Bliżej, bliżej, Misiek! Ej, no!
Chodź, Sobol.
Marcin wie.
Jaki wynik?
Już jeden.
Gdzie Kamil?
Gra.
Gra? To co mówi, że on kurwa galareta, że nie da rady.
No. <laughs> Co ty żartował?
Ta żartować. A ja dzisiaj ty, no kurwa, nie dam rady. Pierwszy raz od miesiąca taką dobrą sprawę wybiegłem na boisko, nie?
No.
I kurwa, ty, tak się we mnie zgotuje, jeszcze mi się ręce trzęsą, to przepaliłem się tak, że masakra.
A wy dzisiaj graliście, tak?
No.
Z kim? Jaki wynik?
Ty, graliśmy jakieś tam lewickie, ty 3-1.
Do przodu.
Do przodu, no tym razem do przodu na szczęście, w końcu.
Mhm. Czerwonej kartki nie było, tak?
Nie, ale były dwie żółte.
<laughs> No.
<laughs> Także fair playa nie dostaniemy.
<laughs>
1-0 jest?
Co?
1-0?
1-0. Wiesz, że jak oni wygrają tego meczu, to spadek.
Jak nie wygrają.
Tak, muszę wygrać.
Ej, dajcie jakieś zmiany!
Cholera, Peter się rozładowuje.
No dawajcie, zobaczcie na jeden, ej.
O.
Kurwa, prawie w mój.
Chodź jeden, ej. Rafał gra!
Po twoim?
Nie, nie, obok.
Znaczy nie, ale to...
<laughs> Siema, Marcinku.
Zabierz go szeroko! Do tego.
Rafał, jak cię dawno nie widziałem, aż dziwne. <laughs>
Tak? Widzisz, człowiek nie ma czasu.
3 tygodnie chyba?
No? Ja ostatnio tu przespałem do Kamila dzwonić, piszę, kurwa, ty dziwko, mówię do mnie nie dzwonisz.
I więcej.
Mówię, ja do niego dzień w dzień dzwoniłem, ty, co słychać tam ten, a ten kurwa później jak ja przyszedłem się, to 4 dni się nie odzywał.
To ja myślałem, że pójść wiesz? Ja chciałem pójść na ten.
Piszę, chuj, nie odzywam się do ciebie. To zadzwonił, ty, to przyjadę do ciebie. <laughs>
<laughs> Od razu.
No.
Tak jakby pokłócone małżeństwo.
Kurwa, muszę zrobić
Jak Daisy. Słyszałem, że już duża.
No, duża.
O.
Super!
Cywuś, nie odpuszczaj, Cywuś jeszcze!
Ty. Miesiąc przerwy, ty i wiesz też trochę piwka, zero biegania i tragedia. Tragedia, kurwa.
Mm.
Znaczy jak zawsze sytuacji miałem, ty miałem chyba kurwa ze 3 sytuacje do
Zero kondychy.
Wygramy twardo z nimi teraz też.
strzelenia bramki, chuj, nie wykorzystywałem, ale biegać, nie dam rady biegać, rozumiesz, bez sił.
A jak tam noga? Ona już nie doskwiera?
Ty, z usztywniaczem gram.
Aha.
Dobra. Boję się jeszcze trochę.
Bo może ci ktoś wjechać w nogę najgorzej.
Ty, ale powiem ci, ja mam problem z kolanem, bo tylko pogram i już mnie tu boli, wiesz, ciągnie mnie kolano.
On myślał, że zagranie pójdzie w tamtą stronę.
Siemanko.
No kurwa.
Jak tam forma? Dobrze. Dobrze?
O, minutę grał.
No to dobrze.
<laughs> 2 minuty. Nie, żartuję.
Dwie? Półtorej. To dobrze.
A już podał, ja pierdzielę.
I co, nie leci?
<clears throat>
O, prawie no.
O! Że Cywa miał grać w środku.
Jak nowy bramkarz się spisuje, co?
Dobrze.
Lepiej niż...
Nie stary. <laughs> A to mieliście jakiegoś chyba tam, ile? 6 bramek? 4 puścił?
12, 16.
O, ty. To że się podszlifowali bilans.
Brawo, Rafał! Jedziesz, Paweł!
No tak, kurwa. Karny! Kurwa, patałaku jebany. Graj, Bobana, Bobana graj. Teraz za późno, graj to.
Show.
Kamil. Kamil, chodź tu.
Do środka, Cywa!
Dobrze, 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 dobrze.
Dawaj piłę. Brawo Sobol, brawo Sobolek. Grajcie pan. Ja nie wygram kurwa, coś tam da, coś nie. Cywa w ogóle nie zmienia się, co?
Na razie. Czy Grzesiek?
Grzesiu, wchodź za Cywę, bo on nic nie gra, stoi już sobie. Grzesiek. Grzesiek, wejdź za Cywę, bo on stoi, zobacz.
No to kurwa, no nie.
Wejdź za Cywę, bo kurwa on stoi.
Cywa!
Dawaj Cywa, dawaj Cywa do zmiany! Cywuś! Cywuś, zaraz zmianę masz!
Ej, pokryjcie po jednym! Patrz! Cywa dziesiątka! Ej, bliżej każdy jednego, no!
Dawaj, Treda.
Cywa, dawaj do zmiany!
Chodź Grzesiek.
Dobra, Rafał, zagrasz tu, co?
Idziemy tam do nich.
Ile jest ma przewagi nad wami?
5 punktów teraz?
Brawo.
Teraz 5, no.
Brawo!
A zostały ten i jeszcze jeden mecz. <clears throat> Czyli trzeba wygrać.
Trzeba dwa wygrać.
Dwa wygrać, no.
Z kim ostatni?
Z Biało-Białystok.
Super, chyba lider, co?
Dzisiaj chyba zapieczętuję sobie ten...
Koronę.
Koronę.
Czemu?
Ty, wygrają z elektrociepłownią. Mają 4...
A UEFA wczoraj przegrał?
Przegrał 1-0.
A z kim?
Z kim oni grali?
Stop out.
O.
Ja gadałem z tym... Z Dawidem, to każde takie szarpnięcie, to top auto się rzucało, kurwa, wiesz, za każde szarpnięcie.
A, wczoraj wykartkowali.
No, ale ty, czytałeś.
Która minuta?
13.
Kurwa, ale pod kolanem gorąco czuję. No, grzeje.
A dużo grałeś? Dzisiaj?
Powiem ci, z 5 minut w pierwszej połowie i z 7-8 minut w drugiej połowie.
Do końca masz długo, masz długo. Szybciej piłkę.
To w drugiej połowie jedną sytuację miałem, gdzie mogłem strzelić, a w pierwszej chyba ze 2 albo 3.
Mhm.
I kurwa, wiesz, kompletnie nic, nie? A dobrze, że ktoś inny strzelał, no.
Wrócisz do formy.
To wiem, że wrócę, tylko muszę teraz pobiegać i na siłkę chcę się zapisać i przestaję pić.
Ładnie, kurwa.
Znaczy, kurwa. <laughs>
Ja... Wiesz co?
Kogo chcę oszukać, nie?
Jak codziennie budzę się po imprezie, codziennie mówię <laughs> nie piję.
Też to samo mówisz, nie piję. Do następnego razu.
Synek, jak tam?
Brawo.
Jak do przodu?
1-0 piłkę.
Dzisiaj to samo.
Mi się babcia zmarła.
Pierdzielisz.
No.
O, to...
Telefon o 7 zbudził, kurwa 7:10, 15. Szczochanie mamy mama, nie?
Mhm.
Ciotka zadzwoniła, że wiesz, babcia czy już umierając na wykończenie, czy już umarła jakoś tak, no, że już koniec.
Ale to już wcześniej było wiadomo, że do tego dojdzie?
Znaczy wiesz, ona 95 lat stary.
A, to już...
No, to i tak wiesz, kurwa, tyle lat, co z tym życiem robić, nie? Ty, no i pojechaliśmy to szczochanie jak na 7 czy na pół do 8 zjechałem, tak wróciłem przed 12 dopiero, wiesz, tam jeździłem z wujkiem, załatwiałem rzeczy. Wiesz, bo jak to wujek, nie, ciotka spanikowana, wiesz, już w ogóle o niczym nie ten, nie myślała.
Łap, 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 Adaś, łap!
Gdzie jeszcze dla ciotki,
No.
Dwie strony się myli, panowie, grajcie!
jej siostra rodzona 2 dni temu zmarła, czy 3 dni temu. Na rak. No bo już leżała chora, wiesz, już też konająca i no, dwa Teo tak, wiesz.
Pierdzielisz. Raz taki, to ale ci dwa od razu. Czy oni dwa pogrzeby naraz załatwiają?
Znaczy powiem ci tak, dla babci to już lepiej się nie męczy. Ale i dla nich, jak ona już 3 miesiące, wiesz, leżała, tam pampersy jej zmieniali i wiesz, i odleżyny już miała, nie?
Kurde. A też byliście pogodzeni. Że tak będzie.
Tak, ten powiem ci, dla niej lepiej, ale wiesz, jak człowiek zjechał, popatrzył, to też kurwa, wiesz, nie wytrzymałem, no.
Mhm. Szkoda, no. Tak samo ja na przykład sobie nie wyobrażam.
Aj, kurwa, mógł tu uderzyć, no.
Tak sobie kurde nie wyobrażam, że kurde jakby moja babcia teraz zmarła.
No.
A. No co tam było?
Spokojnie, Marcin, zostaw!
<clears throat> Wchodź, Rafał.
Ja dzisiaj nawet, wiesz co? Nawet bym nic na pewno nie zrobił, kurwa, stary, tragedia ze mną dzisiaj była.
Pokażcie mu.
Wiesz, jakoś się tym nie przejmuję, bo wiem, bo że wiesz, kurwa, bo po miesiącu przerwy to ciężko tak od razu dobrze zagrać.
Mhm. Ja też w ogóle teraz nic nie gram.
A co tam u ciebie?
Weź jutro studia.
Fajnie.
Fajnie, fajnie, sobie nie wyobrażam, jakie
16.
tam wejdę.
Adaś!
Ostatnio wymyśliłem sobie, że zrobię kartacze.
Marcin!
A to wiesz, to cały dzień na to zejdzie.
4 minuty.
Ale kartacze to z surowych, tak? Ziemniaków.
Tak, to jest tak jak pyzy, tylko takie dużo większe, z mięsem w środku.
Znaczy pyzy, a kartacze trochę co innego, bo pyzy robisz z mięs, z ziemniaków przygotowanych.
A to właśnie z tych i tych.
Ej, pan, jak ktoś nie da rady, nie zejdzie!
A mieszałeś.
To jest mieszane, znaczy ja wymyśliłem, że sobie zrobię.
No i co?
Pojechałem do babci, wziąłem przepis, wszystko pięknie, ładnie. Jeszcze w sobotę ten.
O kurwa na to.
Wczoraj
Wyjdź na Grzesiu, Adam trochę.
sobie zrobię, nie? Bo to już myślałem od tygodnia.
A kurwa.
Cholera, wieczorem godzina 5, godzina 22 i tata mówi: słuchaj, jutro mamy robotę, jedziesz ze mną. A kurde, już babcia do mnie
A Kamil sam z Adamem pojechał po ten samochód?
sam tak. Fordzik, fajnie, no.
Gia, fajna, bogata wersja.
Ale Adam, kurde, tak nie jest przekonany do tego samochodu.
Czemu?
Taki on, wiesz, on trochę tutaj z jednej strony mówi fajnie, fajnie, a z drugiej tak jakiś taki zamyślony, jakby jeszcze, jakby nie był pewny, no.
Słuchaj, pokażę. No bo kurwa, wiesz, dla niego to, no co, no wiesz, inwestycja dla niego, no znaczy inwestycja, tyle kasy, bo to żadna inwestycja samochód kupić, no ale wydatek duży, no.
Pierwszy raz w życiu taki wydatek, nie? A śmiał się wczoraj, że kilka dni temu zadzwonił do niego ojciec i mówi: kupić ci bilet? A kup! I kupił na 3 miesiące ojciec mu bilet, a teraz samochód ma. I po co ten bilet?
No.
Na MPki.
Wiesz, oby tam mu się nie psuł, bo ogólnie te Fordy mają tam problemy, wtryski padają w tych Fordach.
Paweł, prawa.
No ty jeździłeś no trochę tymi Fordami.
Ale ten mój pad silnik, wiesz, nowy silnik będzie.
Znaczy, no nowy silnik jest.
Już na Allegro wystawiony był, ile? 2 dni na Allegro wystawiony i w piątek Przemek jechał do...
No właśnie Kamil coś mówił, że ten.
Pad, znaczy tam wiesz, w ogóle rozrząd przeskoczył, głowicę, wiesz, to już chuj, lepiej silnik nowy kupić, wiesz, niż ten bawić.
Ja myślałem, że w ogóle ten, na złom go.
2 minuty!
Nie, bo tam tylko silnik, wiesz, ogólnie buda, wszystko okej, no tam, że tam... Co?
Mhm.
Kurwa.
Ja grają.
No.
Wszystko to, co gadamy, to będzie nagrane. <laughs>
Te. Patrz, Kamil biega jak paruwa, co?
No. A to jest tempa dzida, to jest tempa dzida, tak?
Nie. A poważnie? Będzie nagrane?
Naprawdę, no. A to
Kamil, pociągniesz mi. <laughs>
Piotrek, łap rękoma!
ty mu w dupę i ty mu loda. <laughs> I jak to było?
Nie. Ja ci w dupę ty mi loda.
<laughs> Tak, ale. A no.
<laughs> Gryziesz!
Dawaj, Sabo, koniec!
Będziemy na YouTube.
Dobrze!
Będziemy na YouTubie. <laughs>
Z butelami latać na wierzchu.
To zaraz nagramy.
Jak długo, jaka przerwa? Co?
Operacji tam.
Naprawdę. Kurwa, ja też muszę iść do lekarza, żeby mi zobaczył, co z kolanem siedziałem, chuj.
I do Jancewicza. Tam odpowiadał Jagiellończyk.
A masz jakiś telefon?
Kurde no.
Gdzie to jest?
Ormeda, to jest na Fabrycznej.
Co oni grają?
27. Ormeda.
I ile za prześwietlenie, ile to kosztuje konsultacja?
Wizyta 100 zł.
A z prześwietleniem czy bez prześwietlenia?
Bez. No, on stwierdził mi nawet, panie kochany.
Wszyscy od razu? Długa kolejka do niego czy bez problemu?
Ty, o 18:30 mam czwartego wizytę.
Masz jakiś numer do niego?
Nie, ty tam.
Bo ja tam przy ciepły chciałem iść, bo tam masz prześwietlenie 7.
Koniec.